Z Ewangelii według świętego Jana. Zabiegajcie nie o ten pokarm, który niszczeje, ale o ten, który trwa na życie wieczne. Jaki to pokarm nie niszczeje? Nie znamy chleba, który by nie zbutwiał. Nie znamy wody, która stojąc nie stałaby się brudna, nie uległaby zniszczeniu. Nie znamy takich pokarmów, które trwają. Jedno tylko wiemy na pewno. Trwa miłość. Wiara, nadzieja, a miłość z nich największa i przetrwa wszystko. Oto pokarm, który nam ofiaruje Jezus Chrystus. Do zobaczenia jutro.